Буду називати такі ж і усі загоди, які були зроблені для того, щоб перейти цей складний період. Рада є зараз в центру уваги, бо демократія це парламент його процедури, закони і відповідальність людей за імплементацію і. wykonawcza władza, jaka co ma robić i niezależni od sądowej lanki. Dlatego my byli duże zaciekawieni tym, żeby niezależnie od asociacji z Europejskim Sojuszem, przeszło taki proces zmian do Konstytucji, bo ten bazowy dokument jest potrzebny, jest niezbędny do tego, żeby zapisać jaka potrzebne pełnoważnie dla tej i drugiej lanki różnych politycznych funkcji, dla cudowej lanki, dla wykonawczej i dla legislatywnej, ale także w jakim sposobem mochty czy niemożliwości z pytań na rywęń Локальний, щоб перейти цей період періоди, який би надав можливість більш, не, спростити потенціал і свободу діяльності і відповідальності ж і локальним структурам. Це загальний елемент, на який накладаються усе другі заходи з модернізації України. Угода про асоціацію вона є для нас. Таким, такою дорожньою картою тих змін, які необхідні для того, щоб зближити Україну до Європейського Союзу. Це перелік реформ, але й перелік усіх напрямок, в яких ми працюємо від тих найбільш складних і важливих як фінансова і юридична, через усі. resorty i ja, ja dużo wdzięczny, że to u nas takie się reprezentanty różnych ministerstw, jakie nad tym pracują i tych, ministerstwa, ministerstw, jakie zrobiły, że duże, ważliwe kroki. I Ministerstwo Polityki, i Polityki, Ministerstwo Infrastruktury i Ministerstwo Finansów i Ministerstwo justycji one przeszły ten period od takiego, bym powiedział, taktycznego dumania do bardziej długostrokowego, strategicznego dumania i zrobić dokumenty, jakie na tę możliwość, żeby być strategicznie za 43-45 lat pracować i osiągnąć jakiś cel. Bo asociacja z Europejskim Sojuszem cena nie kwotkosztkowej e, e cel? czyli co meta jaka e, zapisana w tych dokumentach na 10 lat prezydent Ukrainy powiedział, że winne zainteresowany w tym, że za 5 lat Ukraina była, że w takiej sytuacji, w jakiej by mogła podawać, że na to, żeby stać członkiem Europejskiego Sojuszu, ale Цей час потрібно перейти всіми реформами і підготувати це і не, не можна стільки задекларувати, її потрібно в життя. І наскільки я сьогодні бачу е, український парламент, Верховну Раду, вона має першу функцію, це легіслативна функція, така ж і контрольна функція, Верховна Рада, вона би також мала... do dodaty do tych wszystkich zachodów, po pozwity, to co było zrobione, reformy można zapisać na papieru, nie, można przyjąć, ale pisać tym potrzebno zobaczyć, co stało się w realności i jest to druga funkcja Rady druga funkcja Parlamentu. To kontrola wykonawczej władzy, kontrola tego, co było zrobione, to jest i nieopłytne do tego, żeby razem pokazać i Ukraińcom, i partnerom Ukrainy, którzy dzisiaj pomagają w Ukrainie, co było zrobione i na skilkie, że przyszła Ukraina цю точку, з якої не буде повороту не, до цієї ситуації неможливості цієї ситуації, де якась специфіка українська говорить, що не можна зробити то, що було втілено в життя в інших країнах, і що там e, дало такий e, ефект. Європейський союз e, to, e, допомагає Україні на e, всіх напрямках. i szytanie, ne, różnych, ne, ne, e, z pytania ekspertyzy różnych prawowych aktywach. W ostatni czas było taki, się podpisano memorandum między Europejskim Parlamentem a e, Wychowną Radą z e, pomocy i ekspercką, i techniczną, jak e, poprawić te e, procesy, e, przyjmować e, e, legislatywne procesy Такі ж й допомога фінансова. Завтра Європейський Союз е, виплатиє ще далі транш фінансової допомоги для України. Так це можливо і перейде всі наступні е, елементи того, щоб і допомогти переводити складний період. Але ця допомога, вона не спрямована на те, що u nas w dalsze zbudować pewność, że to nie jest deklaracja, ale jeszcze zmiana realności, czy zmina sposobu, w jaki Ukraina swej najbutnej będzie podawate. Bo co idę po ukraińcy, co idę po waszej i do tego ja dużo wdzięczny za to, że można można na te pytania, jak różne resorty ukraińskiej władzy, jak różni koledzy, jak administracja, takich iść, w tym, żeby to, co zrobił parlament, te umowy, jakie były podpisane z partnerami Ukrainy, żeby one też jakiś na to, żeby pokarączyć przyszłość dla Ukraińców. Bardzo dziękuję.